W połączeniu między indywidualną podróżą a znakami wszechświata pojawiają się sygnały, które przekraczają przypadkowość, wskazując, że każdy z nas został wybrany do unikalnej ścieżki. Te znaki, zamiast być zwykłymi zbiegami okoliczności, są wskazówkami głębokiego związku między ludzkim istnieniem a kosmicznymi siłami, które wpływają na naszą ścieżkę. Dziś zanurzmy się w te znaki, rozszyfrowując tajemnice wskazujące na kosmiczną więź, która przekracza granice ludzkiego zrozumienia. Wędrując przez istnienie, jesteśmy wezwani do kontemplacji złożoności tego, w jaki sposób wszechświat manifestuje się w naszym życiu. Życie, bardziej niż przypadkowy ciąg wydarzeń, ukazuje się jako bogate doświadczenie splecione z kosmicznymi przeżyciami, łączącymi nasze indywidualne trajektorie. Postrzeganie tych znaków często objawia się jako przebudzenie do subtelnych relacji między duszą a ogromnym wszechświatem. Te znaki są dostępne dla nas wszystkich, tylko czekają, aż je rozpoznamy. Wyobraź sobie życie jako ciągły dialog z wszechświatem, w którym każde doświadczenie, każde spotkanie to odpowiedź, zakodowana wiadomość wskazująca, że ty, ja, wszyscy jesteśmy nieodłączną częścią tej kosmicznej unii. Są to symbole, które odkrywają głębszą narrację, związek przekraczający codzienne zrozumienie. Poszukiwanie tych znaków z wszechświata to eksploracja naszej istoty w relacji do wszechświata. Kiedy obserwujemy niebo, możemy poczuć wibrację tej relacji, pulsującą energię, która łączy każdą gwiazdę z naszym najgłębszym bytem. Ta wzajemna interakcja to klucz do rozszyfrowania znaków, które czasami pojawiają się jako synchroniczności, przeczucia czy po prostu intuicje w naszej podróży do zrozumienia znaków wszechświata. Nasza aura jest postrzegana jako żywy świadek naszego autentycznego połączenia z wszechświatem. Aura to pole energetyczne, które nas otacza, to więcej niż mistyczna reprezentacja. To odzwierciedlenie naszej harmonii z kosmicznymi energiami. Nasza aura jest także wizualnym wyrażeniem naszego wewnętrznego wyrównania. Kiedy prawdziwie łączymy się z wszechświatem, nasza aura świeci wyjątkowym światłem, jakby każda komórka naszego istnienia była wyrównana z gwiazdami, z wszechświatem. Autentyczne połączenie z wszechświatem, odzwierciedlone w naszej aurze, jest zaproszeniem do odkrywania głębokości naszego własnego istnienia. To podróż dojrzewania nie tylko w relacji z samym sobą, ale także w tym, w jaki sposób oddziałujemy z otaczającym nas światem.
Chłopaki, ta wiedza nie polega tylko na wierzeniu w coś zewnętrznego, ale na rozpoznawaniu boskiej istoty, która jest w każdym z nas. To świętowanie naszej wyjątkowości, a kiedy wyrównasz się z wszechświatem, znaki potwierdzające, że wszechświat cię wybrał, stają się bardziej zauważalne. Zatem odkryjmy, jakie to znaki. Jednym z tych znaków jest intuicja. Intuicja odgrywa kluczową rolę w tym procesie autentycznego połączenia, ponieważ to ona kieruje naszą podróżą. Słuchając intuicji, dostosowujemy naszą częstotliwość, rezonujemy z wibracjami wszechświata. To tak, jakby nasza aura jeszcze bardziej się świeciła, kiedy ufamy tej wewnętrznej przewodniczce, ujawniając autentyczność, która przekracza ograniczenia codziennej rzeczywistości. Intuicja to ten cichy głos, który szepcze nam prawdy poza logicznym zrozumieniem, wezwanie duszy przekraczające hałas zewnętrznego świata. To intensywne uczucie, które nas prowadzi, wewnętrzna mądrość, która nie może być w pełni wytłumaczona, ale zasługuje na naszą uwagę. Kiedy zaczynamy słuchać tego wewnętrznego głosu, wyrównujemy się z wszechświatem, by podążać unikalną ścieżką. Przecież jesteśmy wybranymi. Twoja własna natura, twoja istota wyrażona w wrodzonych talentach i głębokich pasjach, to dowód na to, że wszechświat cię wybrał. Mistrzostwo, jakie osiągamy, podążając za naszymi naturalnymi skłonnościami, to odpowiedź na ten znak wszechświata. Radość, jaką odczuwamy, gdy poświęcamy się temu, co kochamy, jest namacalnym dowodem, że jesteśmy w harmonii z wyborem wszechświata. Ale te znaki mogą się również ukazywać jako wyzwania, momenty trudności, które zmuszają nas do wzrostu. To jakby wszechświat sprawdzał naszą wytrwałość i wewnętrzną siłę. Jednak to właśnie poprzez burzę życia często odkrywamy naszą prawdziwą siłę i wytrzymałość. Przezwyciężanie przeszkód to potwierdzenie, że jesteśmy wybrani do przekraczania trudności, rozwijania się i ewoluowania w procesie. W tej podróży w poszukiwaniu znaków wszechświata napotykamy kluczowy i transformacyjny aspekt, postawę kwestionowania świata wokół nas. To nie tylko kwestionowanie sceptycyzmu, ale stałe poszukiwanie zrozumienia, głęboka eksploracja prawd, które mogą być ujawnione poprzez to pytanie. Postawa kwestionowania to o wiele więcej niż prosta ciekawość, to wewnętrzne wezwanie do odkrywania tajemnic otaczających nas istnienie, naszą rzeczywistość. Wybrani ci, którzy czują połączenie z wszechświatem w głęboki sposób, mają charakterystyczną cechę, skłonność do kwestionowania ustalonych norm, podważania konwencji i eksploracji poza zdefiniowane granice.